To nie jest teoria spiskowa. To nie jest fantazja. To scenariusz, który może się wydarzyć, jeśli się nie obudzimy. Bo Polska nie zniknie w jednej chwili. Nie spłonie. Nie zostanie najechana. Ona zgaśnie. Powoli. Cicho. Formalnie. Nadal istniejąca. Ale w praktyce bezwolna. Bez znaczenia. Bez wpływu. Jak do tego dojść? W pięciu krokach. Każdy z nich już się rozpoczął. Krok pierwszy. Zacznijmy od Brukseli. A dokładniej od Berlina w Brukseli. Bo Unia Europejska nie działa na zasadach równości. To nie klub równych partnerów. To system wpływu. I wpływ ma ten, kto płaci najwięcej. A kto płaci najwięcej? Niemcy. Co to oznacza? To, że Berlin przez Parlament Europejski, Komisję Europejską, przez fundusze i traktaty może wymuszać kierunek zmian w krajach takich jak Polska. I robi to za pomocą mechanizmu praworządności, za pomocą K P O i Zielonego Ładu, za pomocą przepisów klimatycznych, cyfrowych, migracyjnych. To nie są luźne rekomendacje. To warunki. Chcesz pieniądze? Zmień konstytucję. Chcesz inwestycje? Oddaj część suwerenności. To uzależnienie polityczne. A Polska bez własnego głosu staje się marionetką. Formalnie jesteśmy krajem, ale decyzje zapadają gdzie indziej. W Berlinie, w Strasburgu, w Brukseli. Krok drugi. Nie mów, że jesteś Polakiem. To nacjonalistyczne. Flaga? Hymn? To przestarzałe. Europa to nasz dom. Polska to relikt. Takie hasła nie są przypadkowe. Od lat trwa społeczna dekonstrukcja tożsamości narodowej. Młodzi ludzie uczą się więcej o klimacie niż o powstaniu warszawskim. Znają lepiej flagę Unii Europejskiej niż Rotę. Są uczeni wstydu za własne pochodzenie. I tu zaczyna się cichy demontaż. Bo jeśli pokolenie nie będzie czuło, że Polska to wartość, nie będzie o nią walczyć. I wtedy można nią zarządzać. Naród bez kręgosłupa staje się miękką masą społeczną, gotową do uformowania. A kto formuje? Media, edukacja, instytucje dotowane przez zagraniczne fundacje. Społeczna inżynieria działa w tle. I jeśli nie zatrzymamy tego teraz, kolejne pokolenie nie będzie czuło potrzeby istnienia Polski. Krok trzeci. Pytanie proste. Kto naprawdę ma w Polsce pieniądze? Kto jest właścicielem banków, fabryk, mediów, sieci handlowych? Kto decyduje o cenach, dystrybucji, inwestycjach? Jeśli spojrzysz uważnie, znaczna część strategicznej gospodarki znajduje się w rękach kapitału niemieckiego lub zachodniego. I to nie przypadek, bo systematycznie przez ostatnie trzydzieści lat wyprzedawaliśmy zakłady, Zamykaliśmy kopalnie, likwidowaliśmy polskie sieci, wciągaliśmy się w mechanizmy kredytowe. Dziś większość ludzi pracuje w firmach zagranicznych. A co to oznacza? Że Polska zarabia cudze zyski. Pieniądze są transferowane. Decyzje podejmowane poza krajem. I jeśli kiedykolwiek spróbujesz powiedzieć dość, kapitalistyczna kara jest szybka. Wycofanie inwestycji, blokada dotacji, presja unijna. Polska jest jak dzierżawca we własnym domu. Możemy korzystać z kuchni, ale decyzje zapadają w salonie u Niemców. Krok czwarty. Media w Polsce? W ilu z nich właścicielami są Polacy? W ilu z nich redakcje mają pełną niezależność? I ilu dziennikarzy mówi prawdę, a nie to, co pasuje do niemieckiej linii redakcyjnej? Tu nie chodzi o jedną gazetę. Chodzi o całą narrację. Ośmieszanie patriotyzmu. Atakowanie historii. Wybielanie niemieckiej przeszłości. I jednocześnie demonizacja Polski jako kraju zacofanego, biednego, ciemnogrodu. Przypadek? Nie. Bo naród, który o sobie źle myśli, jest łatwy do ujarzmienia. A jeśli społeczeństwo przestaje ufać własnemu rządowi, własnym elitom, własnej kulturze, wtedy można podmienić autorytety. Niemiecka precyzja, niemiecka edukacja, niemiecka tolerancja. A potem przychodzi pytanie. Po co wam Polska, skoro możecie być Niemcami bez granic, bez wstydu, bez problemów? Krok piąty to ostatni etap. Gdy wszystko już działa, trzeba tylko zmienić przepisy. Unia już pracuje nad zniesieniem weta, wspólną armią, wspólnym budżetem, wspólnym systemem podatkowym. Polska będzie regionem, jak Bawaria, z własnym językiem, ale bez prawa głosu. Z flagą, ale bez decyzyjności. Z historią, która stanie się tylko dodatkiem do niemieckich muzeów. Brzmi jak science fiction. Spójrz na to, co dzieje się dziś. Coraz więcej decyzji zapada poza Sejmem. Trybunał Konstytucyjny jest podważany przez instytucje zagraniczne. Narzucane są przepisy klimatyczne, migracyjne, cyfrowe. Każdy z tych ruchów to krok do sytuacji, gdzie Polska już nie będzie miała narzędzi, by się obronić. I co wtedy? Polska przestanie istnieć? Nie. Będzie istnieć formalnie, ale realnie zniknie. Nie będzie decydować o swojej energetyce. Nie będzie decydować o swojej obronie.
Nie będzie miała wpływu na swoje sądy, media, walutę, szkoły. Zostanie tylko flaga i wspomnienie. Dziś to może wydawać się niemożliwe, ale to się nie stanie w jeden dzień. To się dzieje już teraz, krok po kroku, w ciszy. Aż któregoś dnia obudzisz się i powiesz, coś tu nie gra, to już nie jest Polska. I będzie za późno. Dlatego teraz masz wybór. Udawać, że nic się nie dzieje, albo obudzić się i zacząć mówić. Bo historia nie zna litości, ale pamięta tych, którzy walczyli. Nie musisz być bohaterem. Wystarczy, że nie będziesz milczał. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, dziękuję ci z całego serca. Ten film nie powstał po to, żeby straszyć. Powstał po to, żeby obudzić. Jeśli czujesz, że to, co usłyszałeś, ma sens, pomóż, by zobaczyło to więcej ludzi. Zasubskrybuj ten kanał, to nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Kliknij łapkę w górę, bo to właśnie od tego zależy, czy algorytm pokaże ten film innym. I koniecznie zostaw komentarz, napisz, co ty o tym sądzisz. Twój głos ma znaczenie. Nie milcz, bo milczenie to zgoda. Dzięki tobie ten film może dotrzeć do tysięcy ludzi, którzy wciąż śpią.